Cześć wszystkim! Tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj będzie recenzja powieści Johna Eversona zatytułowana, zatytułowanej Syrena. Pokażę wam okładkę tylko na chwilę, ponieważ no jest, przedstawia ona syrenę z buforami, nie? No to może lepiej tego na, na YouTubie za dużo nie pokazywać. Powieść wydało u nas wydawnictwo Phantom Books. E, mm, jeszcze. Tak. Oficjalna premiera książki miała e, miejsce w roku tysiąc, e, dwa tysiące dziesiątym. E, W Polsce została wydana w dwa tysiące dziewiętnastym przez wydawnictwo Phantom Books. No i, no i co, no. John Everson no to jest pisa-, pisarzem, który, który jest uważany za mistrza horroru erotycznego, nie? On często też tak trochę eksperymentuje z horrorami ekstremalnymi, aczkolwiek jest to pisarstwo mocniejsze według mnie od Grahama Mastertona, nie? On namieszał parę lat temu kilkoma książkami, między innymi Demoniczne Przymierze, o którym kiedyś zrobię wam osobny vlog. Książka liczy dwieście osiemdziesiąt sześć stron. No i co, no. Dobrze, że ten pisarz po prostu powrócił na polski rynek i bardzo się z tego cieszę, ponieważ no fajnie by było, jakby jakiś mistrz po prostu horroru takiego bardziej erotycznego, mocniejszego niż książki Mastertona, żeby był obecny w Polsce. I moim zdaniem Everson czy Edward Lee są idealnymi pisarzami, no, których polscy czytelnicy powinni pokochać, nie? Bohaterem książki jest Evan. Jest mężczyzną, który cierpi na chorobliwy strach przed wodą. No i generalnie on próbuje się pogodzić z śmierć, ze śmiercią siedemnastoletniego syna, który zginął w odmętach oceanu. No i on tam razem z żoną próbuje po prostu dojść do siebie. Żona upija się w barach. On z kolei chodzi się katować na plaży, nie? Tam oglądać to miejsce, gdzie utonął Josh, nie? Syn, syn jego, nie? No i on zostaje tam zwabiony śpiewem pięknej, nagiej kobiety imieniem Ligieja. No i Generalnie on, on się zaczyna w tej kobiecie podkochiwać. Z czasem przyjaciel opowiada Ewanowi historię o syrenie, która zatapia statki, morduje marynarzy, no i generalnie twierdzi, że ta piękność może być niebezpieczna, nie? No i generalnie całość się rozbija o ten wątek, czy ta kobieta jest rzeczywiście niebezpieczna, no i do, do czego może się posunąć, nie? No i ca- całe to zmierza do tego. Nie będę dalej mówił, nie będę zbytnio spoilerować niepotrzebnie. Generalnie książka opowiada tak naprawdę dwie historie. Poza historią Ewana jest też historia statku, który rozbił się pod koniec dziewiętnastego wieku nad wybrzeżem, nad którym dzieje się akcja książki, nie? I z tego fragmentu do, do, dowiadujemy się, skąd pochodzi Ligieja, no i jak ona się znalazła po prostu po prostu na, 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 na tej zatoce, nie? Czy tam miejscu, gdzie się dzieje akcja. Jest, moim zdaniem ta druga historia jest zdecydowanie ciekawsza. Generalnie książka no, jest połączeniem erotyki i horroru. Generalnie scen seksu w książce jest bardzo dużo. Są one zmysłowo opisane, nie? No, niemniej momenty na statku obfitują także w sceny gore, które ja generalnie uwielbiam opisy gore w książkach. No i generalnie opisy takiej mocniejszej trochę przemocy, nie? Dla, dlatego mi się troszkę to bardziej pojawi- podobało. Też podobały mi się bardziej postacie właśnie marynarzy, nie? Evan, Evan jest typem trochę typowego takiego machomana z filmów porno, nie? No taki, no taki niby machoman, nie? No, który jak dostanie od kobiety w krocze, no to no to się rozpłacze, no i będzie się przez dwa tygodnie zwijał z bólu, nie? No to tego typu człowiek, no, który jest skrajnie krótkowzroczny, skrajnie niemyślący. No ten jego przyjaciel też troszkę się wydaje oszołomem, nie? No bo generalnie opowiada temu przyjacielowi historię tam o syrenach. Ewan tak średnio w tą historię wierzy. Z relacjami między Ligieją a Ewanem też troszkę jest tak naciągane, nie? Że on od razu tam wskakuje tej kobiecie, wskakuje to, na tą kobietę niemalże, od razu tam się zaczynają ze sobą gzić, nie? Be, bez powodu.
Eee, no oczywiście to, to jest książka erotyczna, no to generalnie sceny erotyczne i por-, pornograficzne muszą być i często one są troszkę tak w takich książkach, no kosztem fabuły, no bo nie o fabułę tu chodzi, nie? Tu chodzi o to, żeby y, główny bohater zobaczył wcześniej bobra, nie? Jak to się mówi, a nie żeby tam y, nie wiadomo co robił. Mm. Także, y, no cóż, no kto lubi właśnie e, horrory erotyczne z, ele- z elementami gore, no to będzie pewnie, mi się wydaje, że będzie zainteresowany. Ja, mm, mi się osobiście ta książka bardzo e, e, podobała, nie? Podobała mi się, e, uważam, chociaż nie jest to moim zdaniem książka na nagrodę Brama Stokera, no bo jak widzicie na, e, na okładce, no to mm, macie informację, że książka dostała nagrodę Brama Stokera. E, ja raczej nie wiem, czy bym dał tej książce Brama Stokera. E, to jest książka dobra, ale to nie jest książka wybitna. Ciężko mi powiedzieć, czy to jest najlepsza książka e, grozy dwa tysiące dziesiątego roku, nie? W tamtych czasach jednak tych książek w dwa tysiące dziesiątym trochę wyszło różnych dobrych, nie? I czy ta książka jest najlepsza, ciężko mi powiedzieć. Niemniej, no podoba mi się też styl pisania autora i bo jest ona napisana bardzo tak ze smakiem, opisy są niemalże poetyckie, rzadko kiedy zdarzają się w nich jakieś przekleństwa, czy jakieś takie epatowanie po prostu tanią wulgarnością. Jeżeli kogoś irytowała wulgarność w powieściach na przykład Edwarda Lee, no to tutaj tej wulgarności takiej typowej nie będzie. Będzie ta książka pisana łagodniej, dlatego też myślę, że część ludziom, ludzi może się ta książka spodobać, nie? Eee, uważam, że jest to właśnie dobra książka, tak? Ja jej dałem na e, Lubimy Czytać ocenę siedem na dziesięć i uważam, że to jest ocena sprawiedliwa, nie? siedem na dziesięć. Eee, no i co by jeszcze wam o tej książeczce e, powiedzieć? No cóż, no, jeżeli będziecie mieć jeszcze okazję tą książkę przeczytać, no bo ona powinna być jeszcze w, chyba, chyba w księgarniach. Ostatnio jak patrzyłem na Bonito, to jeszcze były tam jakieś ze cztery egzemplarze. Tak ostatnio, jak, jak ostatnio patrzyłem, nie? Także no, nie sugerujcie się tym tak zbytnio. No, były, były te cztery egzemplarze, to może jeszcze gdzieś tam dostaniecie. Jak nie, no to No to i tak, no, jeżeli trafi się gdzieś na jakichś aukcjach, nawet u, u Januszy biznesu tak zwanych, no to warto się tą książką po prostu zainteresować i zaciekawić. Jest to kawał po prostu dobrej literatury grozy z, połączonej z erotyką. To wszystko w dzisiejszej recenzji. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.